Polski prozaik i poeta Andrzej Stasiuk powiedział kiedyś: podróżować znaczy żyć. A przynajmniej żyć podwójnie, potrójnie, wielokrotnie. Dziś przekonamy się, czy te słowa mają swoje uzasadnienie w rzeczywistości. Zapraszam na program Tak trzeba żyć, gdzie gościem będzie podróżnik, motocyklista Szymon Springer. Zapraszam. Szymon Springer, dzień dobry, witam cię serdecznie w programie Tak trzeba żyć. Bardzo miło mi cię zobaczyć po latach tak naprawdę, bo widzieliśmy się no, kilka lat temu we Wrocławiu, wcześniej na festiwalu podróżniczym w Zielonej Górze, zatem bardzo się cieszę, że dalej kontynuujesz swoją pasję.
Dziękuję, witam Ciebie również, miło mi Ciebie widzieć i tak jakoś się, się zdarzyło i oby i cały czas to kontynuuję tą pasję, to już jest chyba choroba nieuleczalna.
<laughs> To ja tylko wprowadzę może naszych widzów parę słów wprowadzenia na temat twojej działalności. Zacząłeś tak naprawdę z przytupem od wielkiej podróży motocyklowej do Australii po Australii, bo warto zaznaczyć, że do tej Australii praktycznie dojechaliście, bo jechaliście chyba w dwóch, tak? Dobrze pamiętam?
Tak, we dwoje, tak.
E, więc dojechaliście do pewnego momentu, potem trzeba było przetransportować motocykle i potem po Australii. Były w międzyczasie jeszcze wypady na Ukrainę czterokrotne, z czego dwa razy zimą, e, więc po, po śniegu, po górach chodziliście, co też nietypowe, bo Ukraina tak się niekoniecznie kojarzy nam z wypadami górskimi, o czym myślę, że zaraz powiemy.
Tak.
E, Szkocja, tam czterystukilometrowy marsz, trekking. E, tak, coś takiego.
No może trekking, może przez najdziksze góry, jedne z najdzikszych gór w Europie.
W międzyczasie Himalaje na motocyklu.
Tak.
Podróż po Polsce też na motocyklu.
Też.
Wszystko się zgadza. Coś jeszcze pominąłem? A, no i wiadomo, i ostatnio jeszcze wyprawa śladami Roalda Amundsena, czyli mroźna Norwegia.
Bałkany. Tak jest.
Uff, no to zacznijmy.
Jeszcze parę się znalazło, tak.
<laughs> Jeszcze coś się po drodze znalazło.
Jeszcze główny szlak Beskidzki, czyli najdłuższy pieszy szlak w Polsce, pięćset kilometrów.
Mhm.
Szlak pieszo, pieszo.
I pieszo? Okej.
Szlak Świętokrzyski, później jeszcze Bałkany motocyklem, czyli to była głównie Czarnogóra i Albania. E, motocyklem na Ukrainę, więc jeszcze parę tam takich drobniejszych wypadów się znalazło.
To chciałem zapytać tak pod włos troszeczkę, bo Australia była w dwa tysiące piętnastym roku, jeśli dobrze kojarzę, albo w dwa tysiące czternastym.
W czternastym się skończyła.
Okej, w dwa tysiące czternastym. W związku z tym, czy jeżeli po drodze już od tamtego czasu było tyle innych podróży, jeszcze wracasz pamięcią do tamtego wypadu, jeszcze jakiekolwiek rzeczy wspominasz? Czy żyjesz tak naprawdę chwilą i tym, tymi nowymi emocjami?
Nie, ja oczywiście, że wracam. Ja też się troszeczkę tak śmieję, że jedyną osobą, która mi zabierze te wspomnienia, jest pan Alzheimer. I to jest jedynie tak, że, że często wystarczy zwyczajnie zdjęcie, bo mam swoje zdjęcia z niektórych swoich podróży wywieszone w domu i wystarczy, że czasem na nie spojrzę i potrafię się zawiesić.
Mhm.
W sensie stoję nad nim, sobie przypominam tamten moment, jaka to była sytuacja, jakie emocje temu towarzyszyły, bo przez ten długi okres Od momentu tej Australii, kiedy tak naprawdę to była taka przełomowa wyprawa, bo jeszcze przed, przed wyjazdem motocyklem do Australii, jeszcze rok w Australii mieszkałem i pracowałem też na farmie bananów, więc to też było ciekawe, ciekawe doświadczenie, ale od tamtego czasu mocno też sam sobie ewoluowałem i teraz, tak jak wcześniej podchodziłem jako do, do drogi, do, do zobaczenia też ciekawych miejsc, przeżycia przygód, to teraz jeszcze bardzo podchodzę do tego emocjonalnie, że duży nacisk kładę na te, co te podróże mi, jakie emocje z tymi towarzyszą i sam, jak sam sobie się też zmieniam i, i ewoluuję, takie patrzę, staram się spojrzeć z trzeciej osoby na siebie samego i wtedy patrzeć, więc oczywiście wracam do tego, jeszcze często mam prelekcje z tym związane, z tą podróżą, więc kiedy przypominam sobie, co mam powiedzieć, no to, to tak, to często ta łezka w oku się zakręca i mówię, kurde, chciałbym tam jeszcze raz pojechać.
Mhm. Mhm. Chciałem jeszcze zapytać, to też pytanie, które gdzieś tam staram się zadawać podróżnikom, bo każdy ma indywidualne doświadczenia, będąc w różnych miejscach na świecie, w różnych warunkach, czy są rzeczy, których nie da się odzobaczyć? Czy są rzeczy, które zobaczyłeś i wracają do ciebie w głowie jako, nie wiem, koszmary albo coś takiego, co, co się nie mieści w głowie?
Nie, do, do, ja do takiego etapu może jeszcze nie doszedłem, żeby mieć taką niemiłą sytuację, która by mi się zdarzyła. Jedyna, może nie taka, że mi koszmar, że to jest jako w formie koszmaru, to nie nazwał, ale czasem mi się tak zdarza, że chyba taka najgorsza sytuacja w czasie tych moich wszystkich podróży to była na wschodnim Timorze, jak jechaliśmy do Dili, <clears throat> wyprzedziliśmy pewną ciężarówkę i ta ciężarówka z jakichś tam przyczyn yy, głupich trochę zaczęła nas gonić. Musieliśmy tam sto dwadzieścia na godzinę uciekać, on gdzieś tam nas później wyprzedził, zablokował nam drogę i wyszedł z pistoletem facet przed nami.
Mhm.
Yy, wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że to był pistolet zabawka.
Mhm.
No i zawróciliśmy szybko, znowu zaczęliśmy uciekać, on też zawrócił za nami, musieliśmy zjechać w plażę i uciekać. Chyba to była taka najgorsza sytuacja, yy, która mi przychodzi na myśl yy, tak na teraz.
Mhm.
Wydawało mi się, że w tamtej podróży najgorszy będzie Pakistan, a dokładnie kraina Beludżystan, przez którą musieliśmy jechać yy, z ochroną policji, ale tak wcale jakby nie było. I też wielokrotnie spotykaliśmy jakieś obce osoby po drodze i nie wiem, zapraszali nas do siebie, do domu, my szliśmy i ktoś mówi, no ale to nie sądzisz, że to było takie jakieś naiwne? Ja mówię, no może trochę naiwne było, ale czasem masz takie wrażenie, że co instynkt ci podpowiada, że będzie jest okej, podświadomie, tak, że pamiętam, że w, w Tehera, jak jechaliśmy do Teheranu, zatrzymaliśmy się w miejscowości Tabriz i zatrzymało się dwóch y, Irańczyków przed nami i bardzo, chcieli nam pomóc, bo szukaliśmy jakiejś y, karty SIM do, do telefonu, żeby móc się skontaktować z osobami, z którymi byliśmy w Iranie umówieni.
Podświadomie po prostu działasz.
I ja tak jakby wsiadłem z nimi, totalnie nie wiedziałem, wzię- wywieźli mnie gdzieś do ogromnego Tabrizu i można by powiedzieć, kurczę, no zniknąłbym, przepadł. Bo Eryk akurat wtedy został.
Mhm.
No ale jakoś, nie wiem, miałem jakieś takie wewnętrzne przeczucie i to przeczucie towarzyszyło, towarzyszy mi do dzisiaj i do dzisiaj jeszcze nie miałem ani razu takiej sytuacji i oby tak nadal było, że przynajmniej od ludzi miałem, z wyjątkiem tej jednej w, w Timorze, no to nie miałem takich sytuacji niemiłych.
Mhm. A też bardziej pytam, bo to tak już mówisz konkretnie niebezpieczne sytuacje, których się doświadcza, a może nie wiem, gdzieś jakieś jedzenie obrzydliwe, wiesz, slumsy, jakieś toalety, w których wchodzisz i po prostu nie...
A to było, to tak, to tak.
<laughs> Bardziej takie też sytuacje.
A to, tak, to były, to tak, no, nie da się ukryć, że Azja Południowa jest takim epicentrum takich rzeczy, które może nam się przytrafić właśnie, czy Indie, yy, też mówię, Indie są dla ludzi, nie są dla ludzi o słabych nerwach i słabym węchu, bo tam rzeczywiście jak idziesz no, chodnikiem pod spodem widzisz, że płynie rynsztok, no to jest wszechogarniający brud yy, i do tego trzeba się jakby psychicznie gdzieś yy, nastawić.
<laughs> Okej.
Toalety też, czy w Pakistanie, czy no w Pakistanie głównie w, w, są zupełnie już inne, w Indonezji też nie ma tam papieru toaletowego, więc już samo przełamanie się, yy, mycie się z wodą, więc przełamanie się tego też jest jakby psychicznie trudne dla człowieka, który jest całe życie przyzwyczajony do używania yy, papieru toaletowego i yy,
Mhm. A to już parę osób tutaj zwracało na to uwagę, że <laughs> właśnie ta toaleta to jest taki temat tabu, a, a jednak wszystkich ciekawi, no każdy z nas korzysta.
no tak, no każdy z nas korzysta i jest to rzeczywiście, to są takie, by, były takie toalety, że zwyczajnie nie wszedłem, że zobaczyłem, mówię nie, no nie ma, tak, lepiej pod krzaczkiem, że no nie byłem w stanie po prostu tam wejść.
Lepiej pod krzaczkiem.
Jeśli chodzi o jedzenie, to największe e, e, taka wtopa to była właśnie, to była w Iranie. Dużo rzeczy się ciekawych wydarzyło w Iranie, bo tam pamiętam, że zatrzymaliśmy się na śniadanie i po, tak szedłem, patrzę, jeden facet tak jadł jakieś mięso, wyglądało jak kurczak i e, patrzę, to jakieś tam szaszłyki nabite, myślałem, że to jest też właśnie kurczak bezpieczny, mówię, zamówię, to poproszę kurczaka, jeszcze tak powiedziałem, że trzy poproszę. Przyniósł, to tak śmierdziało, naprawdę, aż mi łzy naleciały do oczu. Tam, oni tam mają taki chleb jak papier coś i więc zacząłem, posmakowałem, żeby nie było. To smakowało gorzej niż pachniało, więc Mówię, nie, no coś zamówiłem te trzy, no to muszę coś z tym zrobić. I tak za, zacząłem zawijać w ten papier i do śmietnika wyrzucać ten chleb papierowy. W końcu zmarnowałem cały jeden chleb na jeden, no ten patyczek szaszłykowy. No i facet zobaczył, że się męczę z tym, wziął mi to i się później pytam tak, że co to jest, no tam po angielsku nie mówi i w końcu tak powiedział, be! I także jelit, i jakoś doszliśmy, że to były jelita baranie, więc...
Ojej, ojej.
Ale poza tym to jakby większych y, takich nieprzyjemnych rzeczy nie miałem. No też staram się oczywiście, jak gdzieś jestem zapraszany i nie do końca nawet mi to smakuje, no to staram się jednak pokazać, że to jest dobre. Kirgistan był też takim y, miejscem, y, że tam kuchnia jest dosyć uboga i nie jest jakaś tam bogata i ja nie jestem fanem mleka, a kumys jest sfermentowanym mlekiem konia i no posmakować, posmakowałem tego, no to jest tam ich taki ichniowy alkohol, no ale totalnie nie moje klimaty. No i są pewne rzeczy, które gdzieś tam nas obrzydzają, no jednak standardy sanitarne są no dużo mniejsze i przełamanie.
Jeśli można powiedzieć o standardach.
Tak, tak. Dla nich to jest normalne, tak?
<laughs> No właśnie.
Ale taka ciekawa potrawa była w Pakistanie, lody z makaronem.
O!
No tak, to nie było to wybitne, <laughs> ale no to jest, tam jest, tam było rarytasy i to pamiętam w Lahore właśnie jedliśmy, więc są takie ciekawe jakby smaczki. Najlepsza kuchnia rzeczywiście jaka to była w Tajlandii, w Gruzji było przepyszne jedzenie, Ukraina tak samo. Dania norweskie są takie dosyć też ubogie z tego względu, że Norwegia przez no, do momentu odkrycia ropy naftowej była bardzo ubogim krajem i tam te ich, te ich menu też jest takie dosyć ubogie, więc albo bardzo proste, króluje właśnie barani, jagnięcina właściwie, a nie baranina. Więc są takie, australijska kuchnia jest bardzo podobna do brytyjskiej czy amerykańskiej, czy też oparta w dużym stopniu na mięsie, ale to jest jakieś pire, groszek i do tego kawał mięsa, więc tych takich smaczków jest wiele.
Mhm.
Ciekawe był na pewno mięso z kangura robione w stylu aborygeńskim.
Właśnie chciałem zapytać, czy miałeś okazję spróbować?
Tak, miałem w stylu aborygeńskim, czyli aborygeni wrzucają, nie obdzierają ze skóry mięsa, tylko wrzucają tak jak jest, w sensie opalają, tak, z całym futrem, no bez wnętrzności oczywiście, po to, żeby mięso nie traciło wilgoci.
Całym futrem?
Opala, opalane to jest oczywiście, najpierw wrzucane jest futrem do ogniska, to traci włosiwo, a później jest drugą stroną, no bez przyprawy, no. Można sobie wyobrazić, jak to, jak to smakuje. My jesteśmy jednak przyzwyczajeni do tego, że przynajmniej ta sól, żeby była.
Zje się to na takiej zasadzie, bez żadnych smaczków.
Okej, jak człowiek jest głodny.
Tak. Nie, nie powiem, że jestem jak Bear Gry-, nie powiem jak Bear Grylls w swoich filmach, że mm, wspaniałe, smakuje jak kurczak, nie spodziewałem się tego.
<laughs>
Nie, nie. No, po, nazywam rzeczy po imieniu. Jeśli chodziłoby o przetrwanie, oczywiście to się zje, ale wolę kotlet schabowy.
Chociaż z Bearem Gryllsem wspaniałe są te wszystkie memy, gdzie przed kamerą je robaczki, a potem zamawiają pizzę na plan, no bo, <laughs> bo bez przesady.
Tak.
No dobrze, pięknie. Eee, nie, nie spodziewałem się aż tylu smaków, ale bo zjadłeś, miałeś okazję też zjeść jakby normalnie przyrządzone mięso kangurze, na przykład w postaci burgera, bo słyszałem, po, po, podobno są popularne burgery.
Tak, to jest na pewno bardzo dobre. Jednych z takich dzikich mięs, no to mięso łosia, to jest albo renifera, to jest przepyszne, naprawdę. Jeśli to ktoś będzie w tych krajach skandynawskich i będzie miał możliwość spróbowania, polecam.
Mhm.
To jest jak najlepszej klasy wołowina. Kangur też jest oczywiście bardzo dobry, krokodyl też jest dobry, bo też można mięso z krokodyla kupić, bo są farmy krokodyli w Australii, nie można normalnie na nie polować, ale można mięso kupić.
Mhm.
Więc to są na pewno, to jest bardzo dobrej jakości mięso, które warto spróbować.
Mhm. Wszystkich wegetarian uprzedzali. Nie, nie uprzedziłem, ale trudno. Yy, jak podróżujesz motocyklem na przykład po Polsce, zrobiłeś sobie taki trip po Polsce, mając te wszystkie doświadczenia, Himalaje, Australia, mnóstwo, kawał świata, jest jeszcze w tobie miejsce na nowy zachwyt, na zachwyt tym, co mamy dookoła nas, czy po prostu jedziesz, bo lubisz?
Tak, w zeszłym roku jak jechaliśmy północno-wschodnią częścią Polski, się zachwycałem Biebrzą. Po prostu nie sądziłem, że...
Mhm.
Aż mi teraz ciarki przeszły, jak to powiedziałem. Nie sądziłem, że może być tak pięknie.
W szkole zawsze się mówi, ale rzadko kto ma okazję być.
Tak, Biebrza, Białowieża, po prostu tam jechaliśmy. Normalnie też wiadomo, jeśli się jedzie drogami szutrowymi czy jakimiś bocznymi, bo ja lubię w ten sposób raczej podróżować, żeby miało taki element trochę <clears throat> przygody. I też to jeżdżenie z jakąś tam większą, powiedzmy, prędkością, oczywiście jeśli jest taka możliwość, sprawia frajdę. A tam po prostu jechałem czterdzieści na godzinę i po... oglądałem te całe te łąki, te, tą Biebrzę, te rozlewiska, które tam temu towarzyszyły i mówię, kurczę, jak tu jest pięknie. Zatrzymaliśmy się tam w jednym, na takiej zatoczce, żeby móc się wykąpać, też wspaniała woda. Jestem zauroczony tamtym rejonem. W ogóle mnie wschodnia Polska też fascynuje i jest, uważam, takim trochę skansenem jeszcze Polski, który troszeczkę zanika, ale nadal uważam, że jest tam dużo ciekawych miejsc wartych obejrzenia i często nawet jak jadę autem czy pociągiem, w, w pociągu też Fajnie to widać właśnie, jak, jaka Polska jest piękna i dużo jest, jest jeszcze tych miejsc nieodkrytych i potrafię się czasami pewnymi rzeczami, tymi obejrzanymi dwukrotnie albo trzykrotnie tymi samymi nawet zachwycić, że widzę, jak to się zmieniło, w jaki fajny sposób ewoluowało.
Mhm.
Jest to taka, daje yy, to taki smaczek.
Mhm. Chciałem jeszcze nawiązać do tego trekkingu w Szkocji. To się nazywa Cape Wrath Trail. Tak, dobrze powiedziałem.
Tak.
E, czy to jest coś na wzór Santiago de Compostela w Hiszpanii, czy to nie jest żaden uduchowiony szlak i jakby tutaj przebywanie tam ma zupełnie inny wymiar?
Znaczy, to nie jest uduchowiony szlak, ale może być duchowy.
Mhm.
Yy, jak przeszliśmy, no wtedy jeszcze nie, ale no z moją dziewczyną, teraz obecnie żoną, yy, główny szlak Beskidzki, yy, poszukiwałem jakiegoś innego długiego szlaku dystansowego w Europie, który był, można by było spokojnie pokonać w dwa tygodnie urlopu, no bo oczywiście są piękne szlaki, bardzo długodystansowe w Stanach Zjednoczonych, po dwa, trzy, cztery tysiące kilometrów, no ale na to trzeba mieć po prostu dużo czasu. Ale i pieniędzy, tak, no bo już same przeloty i logistyka to kosztuje.
I pieniędzy siłą rzeczy.
<clears throat> Ale też szlaku, który byłby większym wyzwaniem niż główny szlak Beskidzki. No bo y, idąc głównym szlakiem beskidzkim, co te dwadzieścia trzydzieści kilometrów, no w najgorszym wypadku co czterdzieści znajdziemy schronisko, jakąś miejscowość. A mnie bardziej interesowało tak, żeby być bardziej zdanym na samego siebie, żeby ten element logistyczny przygotowywania, brania całego posiłku, tego wszystkiego był z, yy, zdany na mnie. Bo to też jest bardzo ważne, jak my planujemy taką podróż, co zabrać yy, do jedzenia, żeby to jedzenie nie było też nudne, ale było ciekawe, żeby, yy, bo liofilizaty są bardzo fajne, lekkie, no ale też są cenowo drogie.
Mhm.
Po drugie, yy, po długim używaniu ich też yy, wyjaławiają.
Mhm.
Więc ja lubiłem sobie to, to oczywiście były te liofilizaty, ale urozmaicone innymi jakby rzeczami i to mi sprawia, żeby była odpowiednia kaloryczność, tam te trzy czy trzy tysiące kalorii dziennie. Ale bardzo mnie, w Szkocji byłem zawsze zachwycony, kiedyś tam mieszkałem jeszcze w czasie studiów w Edynburgu i zawsze żałowałem, że nie pojechałem właśnie w te góry. A okazuje się, że Szkocja jest jednym z najmniej zaludnionych krajów w Europie. Zawsze obstawiałem, że to jest Norwegia bądź Szwecja.
Mhm, mhm.
Okazuje się, że to jest Szkocja i jak i tam idziemy trzy cztery dni, jesteśmy właściwie poza cywilizacją. Same góry, tam na ca całym dystansie czterysta kilometrów, a idziemy przez południowe i północne Highlandsy, to są, czyli to są góry e, e, szkockie. E, był jeden znak pokazujący, w którą stronę iść. Ale tak to idzie się dosłownie z mapą, czy z kompa- mapą, kompasem, czy też z nawigacją i dosłownie nie ma nic, więc można przeżyć jakąś duchowość, to mózg totalnie się odcina, bo nie mamy dostępu do...
A jest zasięg do tele...
Nie ma.
A, no to można zwariować.
Właśnie to jest...
<laughs> Nie się o tym.
Właśnie nie, to jest wspaniałe, bo później tak naprawdę Ciało nie potrzebuje gdzieś z dzień, dwa na regenerację, jak poleżymy, pobyczymy się i jest okej, ale umysł zregenerować jest bardzo trudno, więc w obecnych czasach, kiedy mamy ten multum informacji nas atakujących wszędzie, radio, telewizja, internet, w pracy też się dużo dzieje, no nasz mózg też jest jakby powiedzmy takim ala mięśniem, on też pewne, pewien reset musi mieć i kiedy jedziemy w takie miejsce i nagle się totalnie od tego odcinamy i skupiamy się na trzech podstawowych rzeczach, czyli stawianiu nóg na przemian lewa, prawa, jedzeniu i spaniu. I na niczym więcej.
Mhm.
To są nasze trzy y, rzeczy, na których się skupiamy. To nie za dużo dla tego umysłu i wtedy możemy y, przeżywać jakąś duchowość, każdy swoją, bo to, yy, bo tak do tego trzeba podejść moim zdaniem.
No oczywiście jakby każdy podróżuje dla siebie tak naprawdę. Kolejny aspekt, widziałem, że bardzo często używasz słowa wolność, freedom na swoim, w odniesieniu do różnych wypraw, więc często po prostu tak piszesz na Instagramie. Czym jest dla ciebie ta wolność? Jak ją sobie tłumaczysz?
O, trudne pytanie, znaczy bardzo e, łatwe pytanie, a trudne znalezienie, odpo- znalezienie odpowiedzi.
Filozoficzne, co?
E, wolnością jest chyba dla mnie to, jeśli mogę sam decydować o tym, e, co realizuję i w którą stronę zmierzam.
Mhm.
Że jakby nie jestem, wiadomo, nie ma takiej pełnej wolności, e, no chyba że wy, wygram jakąś astronomiczną sumę, to może wtedy tak, ale w jakimś stopniu i tak jesteśmy zawsze od ludzi gdzieś uzależnieni, ale jeśli ja mam możliwość wyboru i to ja de- decyduję, na co się piszę, z kim chcę współpracować, z kim chcę pójść, gdzie chcę pojechać, to jest mój wybór, to wtedy uważam, że to jest ta wolność.
Pięknie. No i zaczęliśmy od Australii. Przeplataliśmy co, co chwilę Australią nasze, naszą rozmowę. I, i, I znowu chciałbym nawiązać do Australii, bo przed tobą kolejny projekt związany z tym państwem, z tym kontynentem. Chcesz się wybrać, to się ładnie nazywa Seven Emu Station, Seven Emu Station.
Tak.
E, co to jest? Ja sobie czytałem, tak się zagłębiałem i tak się zastanawiałem, po co tam <laughs> chcesz jechać? Jakbyś mógł wyjaśnić nam w ogóle, co to za miejsce i dlaczego tam chcesz się pojawić.
To zacznę może od genezy.
Mhm.
Kiedyś pamiętam na w telewizji obejrzałem program na temat Australii i było o kowbojach, chociaż to w Australii się nazywa Stockman,
Mhm.
bo w Australii jest wiele rzeczy na i, i tam była też największa, jest największa farma bydła na świecie, zresztą największe gospodarstwo na świecie, Ann Creek Station się nazywa. Bo też w Australii nie nazywa się to farmy, tylko się nazywa station, czyli stację. To z wielkości województwa mazowieckiego jest ta.
Tak, to są ogromne przestrzenie, no to można robić takie rzeczy.
Tak, ogromne. To jest na jedną krowę tam przypada dwadzieścia kilometrów kwadratowych na wyżywienie jednej krowy. I jakby zafascynowany tym, no bo też kowbojami, tą całą kulturą Old Shatterhand i Winnetou, jakby zawsze mi się to podobało, ale nie od tej strony nawet pogoni, strzelanek, bitew na rewolwery, tylko bardziej kowboj, no to jest ta osoba, która pędzi to bydło z, z miejsca A do miejsca B, żyje pod, śpi pod chmurką na prerii. A że zakochałem się w Australii i jakby widząc to, jak, że nadal są ludzie, którzy w bardzo zbliżony sposób żyją.
Mhm.
I stąd się wzięła jakby ta cała geneza. I mój pierwszy wyjazd <clears throat> do Australii, no nie udało mi się wtedy pojechać, jednak to było takie marzenie trochę chłopca, no bo inaczej tego nie, nie określę, żeby być takim właśnie stockmanem. Teraz po, po poszukiwaniach długich udało mi się właśnie znaleźć farmę Seven Emu Station. Jest zarządzana przez aborygenów, bo też jestem zafascynowany kulturą ab- aborygenów i bardzo mi zależało, żeby um, pojechać na farmę, która jest właśnie przez nich zarządzana. Jest to pierwsza farma, która była w posiadaniu aborygenów też, bo aborygeni do chyba lat siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych nie mieli też wielu praw.
Mhm.
Ona została kupiona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim przez Williego Shafforda i stąd, wzięła, stąd wziął się ten pomysł. Mieszkania stricte w outbacku, spędzania na koniu bądź motocyklu, chociaż oni jeszcze stosują auta iście z Mad Maxa. To są takie jeepy przystosowane z takim ramieniem metalowym, po prostu jeżdżą i łapią często byki czy też krowy i
Są na YouTubie popularne filmiki właśnie z, z tego zaganiania bydła.
tak, tak. Więc no to jest takie, ten aspekt dziecięcy jest tutaj, ale drugi jest aspekt ten aborygeński, bo też aborygeni są jednymi z najlepszych stockmenów w Australii. A po drugie na Seven Emu Station przyjmowane są nastolatkowie aborygeńscy z trudnych rodzin, z trudną historią, po to, żeby wyprowadzić ich na drogę albo żeby nie, żeby nie weszli na tą złą drogę, bo niestety jak to w wielu krajach kolonialnych, mamy czy w Ameryce Południowej, czy Północnej, kraje <clears throat> Indianie też mieli problem z alkoholem, tak samo jest problem z alkoholem wśród aborygenów, nie są do tego przyzwyczajeni.
Mhm.
Ta sama ilość alkoholu dla aborygena powoduje, że jest już bardzo pijany, a u białego człowieka jest to nawet niezauważalne, więc prowadzą tego typu bada- obozy, żeby wyprowadzić ich na normalną drogę, ale też uczą jakby swojej kultury, czyli uczą ziemi, bo to są ludzie związani mocno z ziemią, z tym co ona im daje, czyli z jakich roślin pozyskujemy pewne, nie wiem, leki, albo jak czytać ślady na, na piasku i to są, jak nie uczyć się od ludzi, którzy mieszkają tam czterdzieści tysięcy lat, od samych, od nich samych. To jest najlepsze doświadczenie, jakie może być, więc mam tą jakby emocjonalną część, taką bardziej dla mnie duchową, ale mam też tą emocjonalną chłopięcą i stąd się wzięło właśnie Seven Emu Station.
Mhm. Ale tam można jakoś oficjalnie się dostać? Czy trzeba kombinować, trzeba prosić? Czy oni organizują jakieś nabory?
Znaczy, o...
Wiesz, jak, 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 jak chcesz to zrobić technicznie?
A, znaczy nie, to już jest doga- to już jest dogadane, to, jest, to nie jest tak, że ja już jestem tam e, oczywiście z właścicielami posłowie.
Nie jesteś aborygenem, nie jesteś nastolatkiem. Mhm. Czyli nie, nie rzucasz słów na wiatr.
Nie, nie, to już jest dogadane, więc to nie jest tak, że sobie, że znalazłem e, sobie tą farmę i e, e, teraz rozmawiamy, a ja tego nie mam załatwione. Nie, nie, to już jest dogadane. Jedyny, o, jedyna rzecz jeszcze niedogadana to jest dokładnie kiedy przyjadę.
Mhm.
Często to są bardzo proste rozwiązania. Ja dzwoniłem do, czy kontaktowałem się z kilkunastoma farmami. Po prostu ta akurat chętnie na, na taki pomysł zareagowała i stąd się wzięła chęć współpracy, z czego ja się ogromnie po prostu cieszę. Czasem się wydaje, że to są jakieś e, dziwne umiejętności, ale to jest często zaangażowanie. Mi też w momencie poszukiwania tych farm, bo nie jest wcale to aż takie łatwe, dużo z tych farm należy do ogromnych e, korporacji i w, e, pojechanie tam nawet w formie wolontariatu nie jest wcale e, łatwe, ale jeśli dla każdego, jeśli jest odpowiednia chęć, zaangażowanie i energia, to wszystko jest, dużo rzeczy jest możliwe.
Korporacji?
Może nie wszystko, ale dużo.
Jaki masz plan na ten wyjazd? Czy chcesz przeżywać to sam? Czy chcesz się tym dzielić w mediach społecznościowych? Czy chcesz tam przebywać, nie wiem, parę tygodni, wrócić i wtedy dopiero o tym opowiadać?
Znaczy, plan jest na pewno taki, że w jakimś sposób na pewno też, też się dzielić, ale no jakby clue mojego wyjazdu jest takie, żeby zebrać tam jak najwięcej materiału. Ja ze swoich podróży robię często prelekcje i wtedy się dzielę ze wszystkimi. No nie mogę nam w mediach społecznościowych wszystkiego powiedzieć, bo później będę, nie miałbym o czym jakby rozmawiać, a ja jednak ta interakcja na żywo, kiedy mogę i kiedy osoby widzą, jak ja reaguję i e, czy jest mi to obojętne, czy nie, czy są emocje, czy ich brak, dodaje tego kolorytu danej historii. Ale na pewno będę chciał e, jakiś ułamek tego, tej przygody w mediach społecznościowych przedstawić na swoim fanpage'u Szymon Springer, no bo to też doszedłem kiedyś, kiedyś miałem wrażenie, że robię to dla siebie, a teraz W drodze ewolucji sprawia mi ogromną frajdę dzielenie się z kimś.
Mhm.
Nie wszyscy mają chęci, nie wszyscy mogą. Niektórzy chcieliby, a nie mogą. Niektórzy wystarczy, żeby że ktoś im o tym opowie. Jeśli ja mam do tego na tyle energii i chęci, żeby wyjeżdżać i zapewnić komuś taką emocję, móc się z tym podzielić i spełnić jakąś tam potrzebę wewnętrzną, to dla mnie to jest podwójna radość.
Mhm.
A największą jest wtedy, kiedy jeszcze uda mi się zainspirować do tego.
No to pięknie. Ja osobiście widziałem twoje prelekcje. Jedną widziałem i, i potwierdzam, że warto. Wszystkich zachęcam do odwiedzania. Szymon, dziękuję ci bardzo, że wpadłeś do nas, że podzieliłeś się wszystkimi swoimi historiami, inspiracjami. Mam nadzieję, że będzie okazja też, żeby się spotkać po twoim pobycie mm, właśnie w Australii i przedyskutować, porozmawiać, powspominać.
Z wielką chęcią na pewno się spotkam. Bardzo lubię spotkania z tobą.
Podróżnik, motocyklista, gawędziarz.
Dziękuję za... Tak.
<laughs>
Dziękuję też również za to przemiłe spotkanie tutaj z tobą w studio.
Super, dziękuję bardzo. Moim i waszym gościem był Szymon Springer. Zapraszam was do śledzenia pozostałych odcinków programu Tak trzeba żyć. Słuchajcie też wersji podcastowej w różnych serwisach streamingowych. Tam znajdziecie treści ekstra dodatkowe, które w tym filmiku się nie znalazły. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.